Taka sytuacja. <laughs> No trochę hop, trochę kopci. <laughs> Trochę mu żre oleju. <laughs> Na początku myślałem, że mało ludzi będzie płynęło tym promem, ale takie hordy tutaj ciągną od dobrych, nie wiem, pięciu minut. Więc bardzo dużo osób będzie płynęło. Bardziej w prawo nie mogę, bo słoneczko. Prawie że zachód słońca w Chinach. Co tam będę siedział? Miałem fajną miejscówkę, ale ta jest lepsza. Jak będzie za bardzo wiało, to jakąś muzyczkę najwyżej puszczę, bo to wyciszę. Woda o przezroczystości zero. Bałbym się tutaj zanurkować. Widzę, że mamy konkurenta. No chodź na czołówę, cwaniaku, no chodź. No ja nie dam rady. <laughs> Dziwne te chińskie statki. Widziałem takie, gdzie przód, kadłuba, przód, był znacznie wyżej, aniżeli tył kadłuba. I mi się wydawało, że ten kapitan zwyczajnie sternik nic nie będzie widział. Mogę się mylić, ale takie wrażenie odniosłem. No nasz prom niestety musiał zwolnić, przepuścić go. Ciekaw jestem, jak właśnie wyglądają przepisy takie morskie. Kto, kto ma w tym przypadku pierwszeństwo i czemu ciągle się tak wy-, wydziera? Oni tutaj bardzo lubią trąbić, widać, że kapitanowie na statkach również. A to jest nasza przystań. Jestem na drugim brzegu i okazało się, że muszę wziąć taksówkę, ale spokojna głowa, dostałem ściągę, co mam powiedzieć taksówkarzowi, to tak wygląda ściąga. Wiecie co, ja mu jednak tą kartkę pokażę, nie będę mu czytał. <laughs> Ciekawy sposób prowadzenia sklepów mają ci ludzie. Siedzą sobie na zewnątrz, wygodniutko, bawią się, a ktoś przyjdzie, klient, to się nim zajmują. No podobno mam stać tutaj przy ulicy i łapać taryfę, machać ręką. No to będziemy machać. <laughs> Nie udało się złapać taksówki, ale uwaga, jadę prywatnym samochodem. <laughs> Ktoś mi tam pomógł. Jakiś Chińczyk taki ze stoczni, który mówi po angielsku, dogadałem się z nim i okazało się, że te ludzie normalnie też mogą podwozić i jest tańsze takie coś niż taksówka, tylko oczywiście rachunku nie dostanę, nie? Ale spoko. Cholera, masakra, no słuchajcie, yy, jak tylko wróciłem ze statku, musiałem bardzo ważny raport napisać, zabrało mi to, kurczę, no dużo czasu. Właśnie go skończyłem, jest dwudziesta pierwsza trzydzieści, schodzę tutaj w hotelu do restauracji i okazuje się, że zamknięta. No masakra jakaś. Swoją drogą nie mogłem się z nimi dogadać, tymi w recepcji, bo po angielsku nie mówią. No i czy, pytam się, do you have any restaurant in this hotel? Za cholerę, podstawowe słowa, restaurant, hotel, nic nie rozumieją. W końcu jakiegoś tam Google, <laughs> tego translate'a trzeba było, tłumacza trzeba było użyć. No nic, restauracja zamknięta w hotelu, więc idę się przejść, poszukać czegoś, bo umieram z głodu. Nie zmienia to faktu, że jestem, kurde, zaskoczony, że już jest dwudziesta pierwsza trzydzieści, bo myślałem, że jest trochę wcześniej jednak. Idę przed siebie, coś w końcu znajdę do jedzenia. Podoba mi się taka stara forma reklamy, czyli właśnie neony. Świetne to jest. Szkoda, że tak rzadko w Polsce można spotkać. W szczególności takiej jakości, jak tutaj właśnie jest. Wróciłem już do hotelu. Jedyne, co udało mi się znaleźć, to był taki grill uliczny. <laughs> Nabrałem tam, znaczy oprócz tego, oprócz picia, takie na patyku różne grillowane rzeczy. Czyli to pewnie są grzyby, ośmiorniczki, wszystko razy dwa wziąłem, ośmiorniczki, trochę tutaj ciemno. I tu chyba jakieś kurczaki będą, mi się wydaje. Nie wiem. <laughs> Zapłaciłem za to tam czterdzieści trzy juany, dałem na piwku kilka, kurde, nie wiem, chyba Stany mnie tego nauczyły, że daję praktycznie zawsze napiwki, jak jest miła obsługa. Czy łącznie wyszło mi to pięć dych i nie mam zielonego pojęcia, ile to pięć dych. Czy to jest powiedzmy pięć złotych, pięćdziesiąt, czy może dwieście? Nie wiem, i mi jest tym dobrze, naprawdę. Mamy teraz możliwość w ciągu kilku sekund sprawdzić, ile to jest i nie chcę. <laughs> Nie. Dobra, no to jem, zanim mi ostygnie. A, czekam teraz na odpowiedź na tego cholernie ważnego maila, którego wysłałem i ciekaw jestem, co jutro będzie, bo tak naprawdę to jutro rano powinienem się wymeldować z hotelu. I tak, z jednej strony mogę się jutro wymeldować z hotelu i jutro w nocy wracać, o pierwszej chyba trzydzieści w nocy bym miał wtedy samolot, jest taka możliwość. Ale jest też możliwość, że będę musiał zostać dwa dni dłużej, a następnie pływać gdzieś ze statkiem. To też rozważają, więc na chwilę obecną to nie mam zielonego pojęcia, jak będzie wyglądał ten tydzień dla mnie. No jak coś, to już chyba dobranoc, hejka.
Zapomniałbym o jeszcze jednym czymś, bo powiedziałem, że ta pani użyła translatora Google. Oczywiście nie Google, ponieważ usługi tej firmy są tutaj w Chinach zablokowane, więc prawdopodobnie jakiś chiński tłumacz to był. Muszę się, muszę się pilnować, bo co mówię, bo potem mnie punktujecie, nie? No cześć wam, jest czwartkowy poranek, czeka mnie taka sama wycieczka jak ostatnio, jestem już na przystani. I tak patrzę, co się w tym piasku cholera rusza. Zobaczcie. Znaczy się krabiksy. <laughs> Tego jest tutaj bardzo dużo, tylko nie wiem, czy te wszystkie takie malutkie, o, to są kraby takie małe. Bardzo dużo ich tutaj jest, tylko nie wiem, czy kamerka tak fajnie wyłapuje. To już wiemy, co żyje tutaj w mule. Mm. Spoko, no nic, te dwa statki się właśnie zderzyły, małe kuterki. Ten, co cofał, nie zauważył, ale w niego wpierdzielił. Chyba po to mają te opony, żeby nie używać mózgu, a nie oczu. Czy ten zielony, cofając, przypierniczył w tego niebieskiego? E, nic sobie z tego nie zrobili. <laughs> Piona na zgodę i jazda. Okazało się, że kierowca utknął w korku i musiał podbiec tutaj, <laughs> podbiegł dosłownie do mnie, do hotelu. I uwaga, rikszą podjeżdżamy do tego samochodu, dlatego że nie ma możliwości, żeby do, tego, do hotelu dotrzeć. To jest kierowca obok, walizka pod nogami. Ja tutaj, zobaczcie. No i jedziemy. Mam nadzieję, że, że dotrzemy do Szanghaju na czas, ponieważ ma już pół, mamy już pół godziny spóźnienia. Jeżeli będzie dalej problem z korkami, no to mogę na samolot nie zdążyć. Taka sytuacja. Tak to wyglądało, czym przyjechaliśmy? I przesiadka do samochodu.
Tym razem tylne siedzenie. Dlatego, że możliwe, że sobie kompa włączę i zwyczajnie będzie mi tutaj wygodniej. Jestem ponownie na lotnisku w Szanghaju. Będę teraz leciał do Abu Dhabi, a później z Abu Dhabi do Berlina. Ale chyba nie będę za dużo nagrywał, dlatego że będę leciał no, w godzinach nocnych, nic nie będzie widać tak naprawdę. Będę śpiący, więc postaram się albo zasnąć, albo jakiś serial sobie włączę. No nic, idę teraz po kartę pokładową. Zostałem wytypowany do takiej kontroli bagażu. Rzadko mi się to zdarza, nawet bardzo rzadko. Nie jestem z tego powodu zadowolony, ponieważ mam tak wszystko upchane, tak to poukładane, że jak oni mi to teraz rozkopią, to znowu się z tym będę dwadzieścia pięć minut pałował, żeby to, żeby to upchać z powrotem. Swoją drogą ci państwo, którzy teraz są sprawdzani, oni skorzystali z takiego automatu, co tam się płaci, powiedzmy tam, nie wiem, dziesięć euro i oni owijają taką taśmą, prawda, z scratchem, czy tam jak to się nazywa, to sketch, scratch, nie wiem. <laughs> Owijają w każdym razie taką taśmą bagaż. Nie róbcie tego, ponieważ no chyba, że ktoś ma jakąś faktycznie drogą walizeczkę, nie chce jej porysować, zadrapać, ale oni to teraz rozcinają, tak? Rozcinają to, tą folię wypieprzają do śmieci i ta walize, ta, ta ich torba i tak bez tej folii pojedzie, bo już nie będą mogli tego zabrać, oni to tak wyślą, więc i tak się porysuje, więc tylko szkoda tych dziesięciu euro. Za godzinę odlatuje mój samolot, ale jeszcze zdążę zjeść, więc na pożegnanie taka, jak to nazwać, no w każdym razie to jest zupa, nie wiem jak ona się nazywa w sumie, noodle soup z kimchi, tak było napisane, zupa makaronowa z kimchi. Ale świetnie wygląda, ładnie pachnie. Lubię takie azjatyckie klimaty. Muszę przyznać, że mam bardzo dobry humor. Najpierw dużo czasu spędziłem w Chorwacji, potem w tym Singapurze, teraz w Chinach i cieszę się, że w końcu do domu. Podjechaliśmy już autobusem do samolotu. Teraz czekać mnie będzie ostatni fragment, czyli, e, czyli przelot z Abu Dhabi do Berlina. Uśmiecham się szeroko, bo jestem bardzo szczęśliwy, mam kilka powodów, no ale najważniejsze to, że jeszcze dzisiaj zobaczę Agnieszkę. Jest całkiem słonecznie, taka ciekawostka, o godzinie szóstej rano było tutaj już trzydzieści sześć stopni. Trochę to przypomina te domki ze, z Gwiezdnych Wojen, z tych pierwszych części. <laughs> Tam, gdzie się Luke Skywalker wychowywał. W końcu na miejscu, znaczy w Berlinie.
Taka ciekawostka, porozmawiałem sobie w czasie drogi z taką no, no, z pasażerką. Starsza pani, ale bardzo sympatyczna. Z Australii do Berlina na wakacje przyleciała. <laughs> Takie cuda też się zdarzają. Próbuję odzyskać bagaż, ale ciężko się dopchać, bo taka banda debili stoi przy samym taśmociągu. Na niektórych lotniskach są takie specjalne linie, żeby nie stać bliżej niż około tam półtora metra od taśmociągu, żeby inni też mogli, bo teraz nawet ciężko zobaczyć, kiedy walizka przyjdzie, zobaczcie, bo wszystko zasłonięte, a są takie debile, co nawet zobaczcie, z takim wózkiem tu podjedzie. Kuźwa, ja pierdzielę, nienawidzę takich ludzi. Bezmózgowcy. Ale zaraz w domu, więc nie ma co się stresować. Trzymajcie się, dzięki za wspólną wyprawę, na razie, hejka.